Dzień dobry, nazywam się Natalia Olejnik, jestem lekarzem ginekologiem. Dziś odpowiem na niektóre pytania dotyczące depilacji laserowej a zdrowia kobiety.
Jak wpływa depilacja laserowa na organizm kobiety podczas karmienia piersią?
Nie ma ścisłych przeciwwskazań, które potwierdzałyby szkodliwość depilacji laserowej w okresie karmienia piersią. Podczas karmienia piersią w organizmie matki nie wystąpi żadna patologiczna reakcja. Jednak przy zmianach hormonalnych w organizmie pacjentki niektóre bolesne uczucia mogą spowodować przejściowy spadek produkcji mleka.
Czy depilacja laserowa może wywołać zakażenie wirusem opryszczki na skórze narządów płciowych?
Tak, jest możliwe, jeśli już doszło do uszkodzenia naskórka lub zaobserwowano pierwsze objawy zakażenia.
Czy depilacja laserowa może wywołać grzybicę?
Oczywiście, że nie. Jedyna rzecz, która może się zdarzyć, to wystąpi pełna indywidualna reakcja organizmu.
Czy usuwanie owłosienia laserem wpływa na płodność oraz na jajniki kobiety?
Nie, laser nie ma na to wpływu, ponieważ przenika tylko do mieszków włosowych, czyli na jeden do dwóch milimetrów.
Czy obecność mięśniaków i endometriozy jest przeciwwskazaniem do prowadzenia zabiegu depilacji laserowej?
Nie, oni nie są przeciwwskazaniem do danego zabiegu.
Bardzo dziękujemy za odpowiedzi.
Mam nadzieję, że to będzie przydatna informacja dla kobiet.